Witam Was serdecznie. No i dzisiaj się bawiłem troszeczkę tutaj nad stawem u siebie, bo sobie pomyślałem, że mało wody, brzegi sobie troszeczkę podrównam. No i Wam pokażę, jak to mniej więcej wyszło. Moje podrównywanie brzegów. Nie jest źle, trochę zabawy, trochę tego. Zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie na samym końcu. A teraz Wam pokażę, co ja tutaj... No i to wyszło tak. Tutaj sobie zrobiłem właśnie... Tu było wszystko zarośnięte. No i w sumie woda to aż praktycznie tutaj do tego zerwanego stoi, jak jest mokro. No jak jest pora sucha, no to tyle nam ubyło. I tutaj jest fajne, twarde dno, że można jeździć. No i więc się tak bawiłem, tutaj bawiłem. Wyjeździłem troszeczkę stąd do góry. No i to było super, nie? Elegancko. No, także tutaj tak to wygląda. No jest jeszcze miękko, wiadomo, teraz deszcze padają takie przelotne. Ale tu jest ogólnie twarde dno. Tu jest twarde dno, tu można normalnie wjeżdżałem traktorem praktycznie aż tam pod TT sobie. No, ale wiadomo, człowiek robi, no to chce robić więcej, bo mówi, a może będzie lepiej i będzie fajnie. I nie zawsze tak wychodzi. Za sprawą tego, że druga strona jest bardziej zmulona, no i utopiłem zetora.
Czy tam zakopałeś?
No, zakopałem go.
Bo dalej, o kurde, burza.
O, jeszcze burza idzie.
Jest źle.
Więc mamy dzisiaj akcję ratunkową i musimy go wyciągnąć jeszcze przed burzą. Tu też robiłem. No i tu też, wiadomo, tutaj gdzieś było, wszystko było fajnie i nagle wjechałem i koniec. I się zakopał. Ale przyjadę zaraz zetorkiem tym drugim. 25K. Tego się odpali, szarpnie się i wyjedzie to wszystko. A kto mi w tym wszystkim pomoże?
Przemek i Mateusz.
Przemek i Mateusz. No i oczywiście ja. No, także taka to jest sprawa. Tu se też tam robiłem wszystko i się nigdzie nie zakopałem, ale mówię, tą górkę sobie chciałem ściąć, nie? Wiesz, tak wjadę, cofnę i ten. I dupa. Wjechałem, cofnąłem i tyle było. Nic, idę po zetora i zaraz będziemy pracować.
Nie, Przemo?
Prawie pionowo.
Co?
Prawie pionowo stoi.
Nie, nie ma źle. Przemo, będziesz jechał, czy Mati ma jechać? No dobra, to akcja ratunkowa, niezawodny zetorek dał radę. Chcesz jechać zetorem?
Z tobą?
No sam.
Nie.
Czemu?
Bo ja nie umiem.
No to ci pokażę ja.
Ja nie jestem bieg.
No ja ci pokażę, patrz. Skakuj do niego.
No. To biegi? Tak.
Tak, to są biegi, nie? Naciśnij sprzęgło i powoli puść sprzęgło. No i jo. I jedź do domu. A tam drugi. Syn pomaga wyjechać.
Tędy?
Tak.
Tędy.
Obojętnie jak chcesz. Jak się jedzie? Jak się jedzie? O. Przemo jedzie w tamtą stronę. A driver młody jedzie tamten. Cały obieć tam koło tego, nie? Akurat zdążyliśmy przed burzą, przed deszczem. Jak to się mówi? Zetor, niezawodna maszyna. Widzę, że banan na buzi jest.
No.
Banan na buzi jest.
No.
Pierwszy raz jadę tym zetorem, Pierwszy raz jadę tym zetorem.
Co? A widzisz.
To fajnie
Uważaj na tego, nie?
Chodź.
No i patrz, teraz musisz do góry. Tak? Tak? I teraz powoli puszczaj nogę. Powoli. Powoli, tak, powoli. O. Jak fajnie było?
No, fajnie.
Trochę się pobrudził, ale to tam trudno.
No.
Akcja ratunkowa musi być.
No.
Dobra, to ja teraz wjeżdżam im do garażu i zakończamy akcję ratunkową z Zetora 25K i 3011.
Okej.
No. To jest to właśnie. Zetorek pięknie pracuje, ale
Już zaparkowałem traktor.
dobrze, Przemo.
I zgasiłem. Ale zielone nie zaparkowałem.
Kurde, no tutaj ubrudziłem niechcąco, ale trudno. Czasami to jest tak, że jest
Jakby co, to wyłączyłem stację.
wyższa ta jest, nie?
No.
Konieczność. Trzeba to szybko teraz piątek, żeby się nie wkurzył.
Wyższa konieczność czasami bywa, bo tamten by za to stał i co by było, nie?
No.
Dobra, tam gdzie zaparkowałeś to
Ja? Koło koparki.
Koparki?
No, za koparką.
Za koparką.
I tam, gdzie jest ten hak.
Trzeba było go tu przyjechać może.
Tutaj?
No. Właśnie przyjechać i ja ci pokażę, gdzie go zaparkować. Co, Mati? Dobrze wszystko?
No.
Dobrze, żebyśmy zdążyli przed deszczem, bo już deszcz zaczyna padać.
No tam.
Akcja druga akcja ratunkowa.
Jakie chmury. <laughs> Czarne.
Taka ziemia, taka szarobury, aż nie można wychodzić na dwór, ale trochę można.
Trzeba było go tam od razu stawić. Tam jest jego miejsce zawsze. Cały ubłocony, nie?
No. O, cieknie mu tam ten. Błotko.
No i koniec pracy na dziś. Tak zakończyliśmy akcję ratunkową. Właśnie wyciąganiem zetora 3011, który był lekko utopiony. Na razie, cześć. Do następnego.